Witam w kolejnym filmiku. Tym razem spójrzcie na takie zadanie. W okrąg wpisano trapez o wysokości h. Kąt między promieniami okręgu poprowadzonymi do końców jednego z ramion trapezu jest równy dwa alfa. Wykaż, że pole trapezu wyraża się wzorem P równa się h kwadrat przez tangens alfa. Kilka istotnych informacji. Najpierw muszę się odwołać do informacji z poprzedniego mojego filmiku. Otóż jeśli wiemy, że w okrąg wpisano trapez, e, oznacza to, moi drodzy, że musi być to trapez równoramienny. Dlaczego? Dlatego, że jeśli na czworokącie jest opisany okrąg, oznacza to, że suma przeciwległych kątów się sobie równa i równa się sto osiemdziesiąt, więc pierwsza informacja, jaką muszę zapisać, trapez jest równo, jest równoramienny, bo można na nim opisać okrąg. Jeszcze raz przypominam, suma przeciwległych kątów musi się sobie równać, więc ten kąt rozwarty z ostrym musi być to samo i musi być, dać sto osiemdziesiąt, ponadto tutaj te również muszą dać sto osiemdziesiąt. Pamiętajcie, że suma kątów przy ramieniu trapezu też jest równa sto osiemdziesiąt, więc te kąty po prostu ostre muszą być równe i rozwarte również. W przeciwnym wypadku nie jesteśmy w stanie tego zadania rozwiązać, no i przede wszystkim nie jesteśmy w stanie opisać okręgu na takim trapezie. No dobrze, skoro mamy już taką formalną rzecz załatwioną, zajmijmy się tym kątem. Słuchajcie, tu mam gdzieś środek mojego okręgu. I teraz kąt między promieniami poprowadzonymi do końców jednego z ramion. Powiedzmy, że tutaj jeden promień, drugi promień i tu jest dwa alfa. Ważne jest właśnie, żeby nie pomylić i poprawnie zaznaczyć kąt. Tutaj mamy dwa alfa. Co to nam da? No otóż, moi drodzy, będzie bardzo istotna rzecz teraz. Ja może wezmę, zaznaczę to jakimś innym kolorem. Otóż, moi drodzy, kąt dwa alfa to jest kąt środkowy. Więc co ja zrobię? Słuchajcie, dorysuję Kąt wpisany oparty na tym samym łuku co dwa alfa. Pamiętajcie, kąty wpisane i środkowe. Jeśli są oparte na tym samym łuku, to kąt środkowy jest dwa razy większy od wpisanego. Zatem wiem, że kąt między przekątną trapezu a podstawą musi być alfa. Musi być mniejszy, dwukrotnie. Co teraz? No, mam bardzo ważną informację. Otóż wiem w tym momencie, że w moim trapezie kąt między przekątną a podstawą jest równy alfa. Postaram się teraz, może sobie tutaj wkleję jakiś trapez, trapez, który będzie trapezem równoramiennym. To będzie, słuchajcie, takie uogólnienie tego mojego o, mam. I teraz potrzebowałam drugiego rysunku, dlatego że teraz chcę zaznaczyć pewne informacje, które już wiem. Słuchajcie. Otóż zaznaczę sobie moje dane. Moją daną jest kąt alfa, czy kąt dwa alfa. Jak znam dwa alfa, to wiadomo, że znam też alfa. Znam też wysokość. Ważne jest, że mam wykazać, że pole wynosi tyle. Może przypomnę wzór na pole. A plus B. Zobaczcie, piszę A plus B, A plus B na dwa razy H. Tu jest B, takie mniej udane, ale B. I teraz tak naprawdę muszę w takim razie dowiedzieć się, jaka jest zależność między A i B i mogę wykorzystać do tego tylko i wyłącznie H oraz kąt. Zaznaczę od razu tutaj to, do czego doszłam przed chwilką. Mianowicie tutaj jest kąt alfa. Tu mam wysokość, ona też jest podana w treści. To znam. W takim razie, no, chciałabym wykorzystać, zobaczcie, tangens. Pamiętajcie, że wykorzystujecie, używacie rzeczy, które macie w tym wzorze końcowym, więc widzę, że H jest też tangens. Do tangensa a kąta alfa potrzebuję tego odcinka. I tutaj taka ważna informacja. Otóż jeśli jest to, jest to trapez równoramienny i powiedzmy, że tu mam, tu mam A, tu mam B, to ten krótszy tutaj odcinek, żeby uzyskać, ja już nie będę dorysowywać tutaj z drugiej strony tego samego odcinka, ale żeby dostać ten tutaj odcinek, dostaję i muszę od dłuższej podstawy odjąć krótszą i podzielić na dwa. Jest to trapez równoramienny, więc tak naprawdę no, te dwa odcinki z dwóch stron są identyczne. I teraz potrzebuję jeszcze w takim razie długość tego odcinka. Ja sobie pozwolę może zaznaczyć, obliczyć go w tym miejscu. Otóż, żeby mieć ten odcinek, muszę od całej podstawy, czyli od A, odjąć A minus B na dwa.
Czyli tak, mam tutaj dwa a przez dwa, odjąć a minus b na dwa. Wezmę teraz wszystko na jedną kreskę ułamkową. Pamiętajcie, ten minus zmienia mi znaki, stąd będę mieć dwa a minus a plus b, moi drodzy, na dwa. W takim razie mam a plus b na dwa. Pozostaje mi tylko i wyłącznie wykorzystać tangensa, więc tangens kąta alfa jest równy h przez a plus b na dwa. W takim razie, może tutaj zapiszę, będę mieć w takim razie dwa h przez a plus b. Chciałabym wyznaczyć, szczerze mówiąc, a plus b. No dobrze, może napiszę tutaj, żeby było czytelniej. Mam tangens alfa równa się dwa h przez a plus b. W takim razie, jak pomnożę sobie przez a plus b, troszkę sobie tutaj przesunę mój, moją tablicę, mój arkusz, żeby mieć troszkę więcej miejsca. W takim razie dostanę, że yy, tangens alfa razy a plus b jest równy dwa h, czyli w takim razie, w takim razie, zobaczcie, hop, troszkę przesunę, w takim razie dostaję, jak podzielę przez tangens kąta alfa, pamiętajcie, mój alfa to jest kąt ostry, także tangens nie jest zerem, to jest istotna rzecz, dzielę przez tangens alfa, może napiszę tangens alfa jest różny od zera. W takim razie dostaję, że a plus b jest równe dwa h przez tangens alfa. Zostaje mi, moi drodzy, tylko i wyłącznie zapisać wzór na, na pole. Pole tutaj mam, zobaczcie, a plus b na dwa razy h. W takim razie pole równa się a plus b, czyli mam dwa h przez tangens alfa, mam jeszcze przez dwa razy h. W takim razie mam dwa h przez dwa tangensy alfa razy h. W takim razie dostaję, że dwójeczki mi się skrócą Tutaj mi się skraca. No i dostaję, że h razy h, czyli h kwadrat przez tangens alfa, czyli dostaję to, co miałam dowieść. H kwadrat przez tangens alfa. W takim razie skończyłam mój dowód. Co należało dowieść. Podsumowując i analizując całe zadanie, zobaczcie. Na początek kąt. Był to kąt między promieniami tego okręgu. Poprowadzon-, są one poprowadzone do końców, zobaczcie, ramienia. Wykorzystałam kąt środkowy i wpisany, oparte są one na tym samym łuku, zatem skorzystałam właśnie z twierdzenia mówiącego tyle, że jeśli kąt wpisany i środkowy oparty są na tym samym łuku, to środkowy jest dwa razy większy od wpisanego, więc jeśli tu jest dwa alfa, tu będzie alfa. No i tak wyglądają moje realia. Kąt między przekątną trapezu a podstawą to jest alfa. Tutaj zależność między tymi odcinkami na podstawie, tu jest a minus b na dwa, dlatego że te dwa odcinki tutaj z dwóch stron są równe. Stąd odjęłam podstawy i podzieliłam na dwa długości oczywiście. Ten odcinek tutaj pokazałam Wam, że tak naprawdę okazuje się, że on jest średnią arytmetyczną z podstaw. Wykorzystałam tangensa. Dlatego, dlaczego tangensa? No właśnie tangens występuje w moim finalnym wzorze, stąd właśnie to chciałam wykorzystać i tak naprawdę zobaczcie, tangens daje mi już taki dosyć fajny stosunek, czyli dwa h przez a plus b, stąd a plus b mogłam sobie wyznaczyć. Potrzebowałam właśnie a plus b, więc to jest dwa h przez tangens alfa, co tak naprawdę po podstawieniu do wzoru na pole od razu dało mi rozwiązanie. Co jest jeszcze istotne, żeby zapisać w takim zadaniu? Otóż to, że trapez jest równoramienny, nie było powiedziane wprost. Musimy to zaznaczyć, zapisać. Wiemy, że on jest równoramienny, dlatego że jest to trapez wpisany w okrąg, więc suma przeciwległych kątów jest sobie równa. Mam nadzieję, że pomogłam Wam w tym zadaniu i, i będziecie wracać tutaj i obserwować. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.